Siemanko widzowie, z tej strony Rogale, a dzisiaj wasza ulubiona seria na tym kanale. Dzisiaj swoje skiny Icon Series otrzymają Airnest, Yoshi oraz Smarte. A jeżeli to ty, mój drogi widzu, chciałbyś uzyskać takiego skina, to wystarczy, że zostawicie trzydzieści tysięcy łapek pod tym filmem, a na live zrobimy kolejnego skina dla widza. Dodatkowo, jeżeli chcesz wygrać prezent ze sklepu, wystarczy strzelić łapeczkę w górę, komentarz z oceną materiału oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A dodatkowo youtuberzy przygotowali dla was fajne cele, więc nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobra, słuchaj, a jak w ogóle... A, bo ty wiesz, jaki skin ci zrobiliśmy?
Miałśniak.
Nie, no to Liket! Liket było!
Ale no jak inaczej?
Zlikowałem niechcący.
Jak inaczej nie chcę kablować, ale...
A my już nagrywamy, czy nie? Bo ja nie wiem.
No nagrywamy!
Dobra, słuchaj Airnest, czy jesteś gotowy?
Ojejciu.
Czy jesteś gotowy?
No? Dobra, ja zakrywam oczy i dajcie znak.
Uwaga.
Dajcie znaka.
Dobra, dobra, to zakryj oczy.
Dobra, dobra, zakryj oczy.
No.
Ja już jestem w lobby. Trzy, dwa, jeden, zobacz!
Dwa, jeden, go!
O cholera! <laughs> Jaka kicia!
<laughs>
Co jest? O, jaka wspaniała kicia.
No to, to się tak dokładnie z tobą kojarzy ten kitek, nie?
<laughs>
No totalny, totalny kitek.
Bro. O kurde. A zróbcie jakąś emotkę. Ale kozak, jak się świeci fajnie.
<laughs> Ale słuchaj, możesz wejść sobie do szafki i ustawić sobie samemu tego skinka.
I... Jest, dobra, patrzymy. Więc tak, widzę, że na spodniach jest jakiś fajny wzorek kici.
To, tak jest, tak jest.
Dokładnie.
Okej. O, jest ten, na tym jego pasie z tyłu jest y, moje logo. Znaczy ten awatar, kitek <laughs> z językiem.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Okej, okej.
Jest kitek, jest dokładnie.
Na bucie jeszcze jest na prawym.
Jest na bucie, okej, mamy kolejny.
Kici z serduszkiem, ale kozak.
Mamy kolejny.
Gdzie jeszcze? Na lewym też jest. Okej, dobra, mam już dwie kicie, trzy kicie. Nie, dwie kicie, okej, nie, w sumie trzy kicie, dobra. Bo ten duży, na bucie.
Teraz musisz zobaczyć coś dosyć trudnego, dosyć trudnego, dosyć trudnego teraz musisz coś zobaczyć.
Ale jest to widoczne, okej?
Jest to widoczne.
Dobra, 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 daj mi sekundkę, tutaj szukam.
Tak, tak, tak.
Dobra, widzę go na klacie, nie, to nie na klacie chyba. No, jest Luni na pasku!
Nie, nie, nie.
Ale jaja!
Je, je, jest Luni na pasku.
<laughs> Luni!
Jest Luni na pasku.
Luni! Ale kozak Luni tutaj jest. <laughs>
<laughs> Dokładnie, ale jeszcze jeden, jeszcze jeden jest, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden, okej, dobra, pistolety nie.
To ja nawet nie wiem, o czym ty mówisz.
Jest jeszcze na serduszko, jeszcze jest ten, na bicepsie jest Luni.
Aha!
O cholera, co jest?
Tak, tak, jest na serduszku. <laughs> Jest na serduszku.
Luni w serduszku, no raczej nie inaczej.
A jakbyś takiego skinka w Icon Series dostał?
No to byłby kozak, no on jest kozacki, no bez pytań. Naprawdę bym przyjął od razu.
Ja ogólnie
<laughs>
Super jest.
chciałem zrobić jeszcze tą opaskę, nie? Co, ma, co masz, ale no nie dało rady, po prostu wyglądało to tragicznie.
No, ciężko.
<laughs> Dobrze wygląda, dobrze wygląda, naprawdę.
Ciężko było z tą opaską, no.
Pasek jest kozacki z tą Luni, o Boże, <laughs> jak Luni w brązie, co jest?
Wyglądało jakbyś miał...
To złoty pasek, no nie wiem.
Tak, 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 to szczere złoto.
Raczej, raczej, raczej złoty, tak, tak. Kozak, naprawdę, świetny skin.
<laughs>
Fajnie bardzo wyszedł. E, dziękuję, <laughs> dziękuję bardzo za tą wspaniałą tutaj pracę
Nie no, byczku, nie ma
Nie ma problemu.
artystyczną.
problemu. To my dziękujemy, że się zgodziłeś <laughs> na, na reakcję.
<laughs> Nie, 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 to ja dziękuję.
I fajnie, że się podoba, naprawdę.
Okej, dobra, to teraz się poprzekrzykujmy, to my dziękujemy. <laughs>
Nie. W ogóle go założę, ale kicie z nas.
O.
No, możesz sobie potańczyć bez problemu. Trzy, trzy Ernesty tańczą.
Czekaj.
<laughs>
To jest smok dla Luni.
O!
<laughs> Aha, lera.
Smok dla ludzi. <laughs>
Kozak, naprawdę. No bardzo fajny jest. Tak, tak, to jest bardzo fajny pomysł, naprawdę.
No dobra, no to co? No to tyle chyba w zasadzie, nie?
No. No.
<laughs> No dobra, to dziękujemy ci bardzo, Airnest. Oczywiście wpadajcie do Airnesta, linki macie w opisie. No i co?
<laughs> Pozdro.
Trzymajcie się i do następnej osoby.
Czyli mówicie, że to będzie coś mocnego, tak?
Coś dobrego, coś ci się spodoba, coś, co ci się spodoba, no, coś, co ci się spodoba na pewno.
Będzie grubo, będzie grubo. Tyle powiem.
Ja dupia, boję, boję się o to, że to będzie jakieś śmieszne. Dobra, uwaga.
<laughs>
Czekajcie, wybieram i zamykam oczy. Czekajcie, klik.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, dobra, łapka w górę.
<laughs>
Subskryb- subskrybujcie.
<laughs>
Oczywiście mnie, nie tego Rogala, Frajera i Frailiego.
E, e, e! Jeśli, nie, no po tutaj.
Uwaga. No! Co mam? Co mam? Co mam pieprzonego Blacksmitha z Metina na ręce, jakie dziary!
<laughs> Przepraszam, nie chciałem, nie chciałem, przepraszam.
Co jest? Ja pierdzielę! Metin dwa! O lole, jakie dziary tu są w ogóle! Czekaj, co tu jest jeszcze?
Ale gościu, szukaj easter eggów, nie? Szukaj easter eggów, bo są easter eggi, nie?
Oj. To jest zegarek. Czemu mam logo McDonalda?
I...
Ze względu na ostatni content, tak? Że haha.
Ale, st ale stary, że ty niby nie wiesz, dlaczego masz McDonalda na ręku, tak?
O! No ja, ja zdaję sobie sprawę.
Dokładnie.
Czy teraz za mną w tym momencie są przebitki filmu, gdzie jem nuggetsy, jak miałem czterdzieści kilo więcej? Dziękuję serdecznie.
Tak, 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 właśnie tak.
Dobra, lecimy dalej.
Nie.
No, nowe włosy są w posiadaniu.
Ja ta.
<laughs>
Jak...
Yoshi, a sprawdziłeś zegarek?
Ale ten...
Dokładniej?
A czekaj, zaraz, a bo zegarek jeszcze jest, czekaj, zaraz sprawdzę zegarek. Mamy tutaj e, torbę, mamy tutaj torbę z Gucia. Ja już widzowie, nie noście tej marki, bo będziecie wychodzić na cygana teraz w dwa tysiące dwudziestym, taka rada. No nie, halo, spodenki mamy, bardzo dobrej marki oczywiście, bardzo wytrzymałej zresztą, polecam serdecznie.
Okej, okej. Tak jest, no to specjalnie dla ciebie.
Klapki też off-white'owe, widzę, że klapki urodzinowe tak zwane, tu są zrobione.
Tak jest, tak jest. Tak jest, klapki urodzinowe.
Klapki urodzinowe. Na moje urodziny właśnie chłopaki, dziewczyny się poskładali na klapki off-white'owe. O, czekaj, czy ja mam...
Tak jest.
A nie, nie mam ich na sobie. Chciałem być taki miły, że o, mam prezent na sobie teraz.
<laughs> No i wyszło szydło, nie?
Ale
Że nawet ci się nie podobają, nie nosisz.
nie no, kozackie, ale
<laughs>
Oplutet.
dobra. Dobra, patrzę na zegarek wtedy. Co jest na tym zegarku?
Nie, no ale że ty Rafatusa nie rozpoznajesz na zegarku.
To jest kitu.
Co tam jest? No ja pierdzielę. Stary, słuchaj, widzę krzywą mordę małą i w głowie mam, w głowie miałem od razu Majora, bo taki powykręcany jak po rozpuchu jakimś.
No nie.
<laughs>
Ja pierdzielę, nie no, nie, to dziara z tym kowalem to jest...
Ja mówię, dobra,
Nie wiem.
Ale byczku.
dodaję Kowala, bo w sumie nie wiedziałem jak ten, nie wiedziałem jaką e, postacią grałeś w tym w Metinku.
<laughs> Byczku.
Szamanem grałem.
A sama?
Ale nie mów, że, nie mów, że Kowal nie, nie, nie wzbudził sentymentów w tobie teraz w tym momencie.
Oj, byczku, słuchaj, ja normalnie wszystko widziałem już, nie? Tak mi się wydaje, czy
No chyba klapeczki ogarnąłeś.
klapki ogarnąłem, wszystko.
Raczej wszystko.
A, a, widzia, a widziałeś, jakiego masz fajnego fajcika?
Nie?
Z dabującą Monalizą, gościu?
Ta, to wy... Ta, widziałem, widziałem.
Ostatnio cię w takim widziałem właśnie. <laughs>
No, ja jestem ciekaw, gdzie mnie w takim właśnie widziałeś. Bo właśnie, ja jestem widzem tej serii. O, bo wy myślicie, o Yoshi, bo ty nagrywasz, ale ty pewnie nie og-, oj, otóż nie, słuchajcie, ja subskrybuję kanał Rogalik, ja subskrybuję.
Ale Yoshi, byczku, ty jesteś memicznym człowiekiem.
Wyszło.
Musieliśmy troszkę zmemować, no.
No dokładnie.
Czekaj, ja, ja ci, ja pokażę, co mogliście mi dać.
Czy nie?
No, słuchaj, zobaczysz to dopiero później, ale mogliście mi taką koszulkę zrobić, yy, z taką supa. O, czekajcie, ja pokażę z bliska. Proszę bardzo, tu jest papież i ma logo Supreme. Ej, dobra, słuchajcie, jeśli pod tym filmem będzie sto tysięcy łap w górę, to, tatu-, to tatuuję sobie tego kowala, co mam tutaj na
<laughs> Oho!
No nie, co?
ręce. To tatuuję to, co mam na tej ręce, normalnie tutaj gdzieś na łapie. sto tysięcy łap w górę.
Powiedział to, powiedział to! sto tysięcy łapek, widzowie, powiedział to!
Serio, serio, serio. sto tysięcy łap w górę.
To się musi ziścić, nie, widzowie, on powiedział to.
Serio.
No dobra, Yoshi, dziękujemy ci bardzo.
Podoba mi się bardzo.
Lecimy do następnej osoby, oczywiście wpadajcie do Yoshiego na YouTube'a, Instagrama, wszystko macie w opisie.
Dziękuję również.
No i co, Yoshi, żegnamy się.
Pa, pa.
<laughs> Dobra, no to zaczynamy sobie ze Smarte, witam cię serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry, wiewióreczki bobry, klasyczne przywitanko.
<laughs>
Gdybym miał zgadywać, to zgadywałbym, że to jest farmer, także na wstępie. Tak, <laughs> nie wiem, czy racja.
Nie, to nie farmer akurat, wiesz, to nie farmer akurat.
<laughs> A, czyli jedno, dobra.
To Patryk zlikował.
Nie no dobra, słuchaj, to jest farmer, no to jest farmer. Chodzisz sobie do szafeczki i odpalasz farmera.
Dobra. Dobra.
Odpalasz, odpalasz farmera i cały świat jest twój.
Ale trochę się cykam.
I cały świat jest twój wtedy już.
Przyznam się szczerze, trochę się cykam.
Oddaję ci film.
<laughs> No, dobra, zjeżdżam na sam dół.
<laughs>
Uwaga, uwaga. No nie wierzę, co tu jest? Jeszcze mi Intelka sponsora zrobili piękne logo. Boss Volkswagen. No to jest cudo po prostu. Nie wierzę.
Wiesz jaka jest geneza, wiesz jaka jest geneza bo z Volkswagena?
E, Passerati, czy ja się mylę?
<laughs> Tak, Passerati, dokładnie.
<laughs>
Ale słuchaj, to było pisane tak, śmieszne koszulki z Volkswagenem, nie?
Ta, ta, ta.
Tak. I tak właśnie jest geneza bo z Volkswagena.
Dobra, słuchajcie.
<laughs>
Mam pszczółkę na samym dole. Jest pszczółka.
Nie, to nie pszczółka, to nie pszczółka.
To mózg, to mózg chyba, tak?
To jest twój awatar, to jest twój awatar.
To jest tak, jest mózg faktycznie. Ale tak wygląda, bo tam takie dzyndzałki wystawały mi. <laughs> Jest logo Intela, kozacko.
<laughs>
Jest Team Bolt na plecach, no oczywiście Skybase Fortnite Champion.
Jest, jest, dokładnie.
<laughs> Dobra, ja to teraz widzę.
<laughs>
Ja widziałeś, założyłeś.
To jest piękne! Kebab, słoneczko, no. To jest nasze słoneczko właśnie. Dobra, jest jeszcze komputerik logo, do, po, pozdrawiamy oczywiście, pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy.
Tatuaż z kepciem musi być. Dobra, taki sobie zrobię, słuchajcie.
A jak?
Słuchajcie, ja mam słaby wzrok ogólnie. Okulary założyłem jak coś, ale nie mam pojęcia, co tam jest napisane. sześć sześć siedem.
A, a, po co?
Zadzwoń do mnie, baby?
Tam, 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 jest twój, tam jest twój numer, gościu, i zadzwoń do mnie, baby, i będzie na filmie pokazany.
Dobra. O! I na Passerati sobie elegancko jedzie, zobacz. Ty kurde, dalej pokaż się, o! <laughs> Na filmie będziecie widzieć, słuchajcie.
Dobra.
Ej, a ja nie widzę, on nie odkryli nic, co jest?
Ja też nie widzę, nie wiem. Zlikowana emotka?
Normalnie, słuchajcie, ale jak pasuje to, perfekto, to jest stylistyczne dziesięć na dziesięć po prostu.
No dobra, słuchajcie, to co, widzowie, żegnamy się już z nami, a ostatnia osoba za nami, wszyscy dzisiaj zachwyceni jak zwykle, no widzicie, my to jesteśmy jednak. A my sobie dzisiaj kończymy. No i co? Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, trzymajcie się i do zobaczenia.
Nara.
Pa!
Papatki.